Kiedy ktoś mnie pyta, jaki mecz mogę zaproponować na rozpoczęcie swojej przygody z Major League Baseball, to raczej nie mam wątpliwości. Mecz pełen dramaturgii, walki, emocji i wielkiego comebacku. Odcinek z serii Legendarne mecze Oakland Athletics kontra Kansas City Royals. Serdecznie zapraszam. Rok dwa tysiące czternasty w M L B debiuty zaliczyli tacy zawodnicy jak Jacob deGrom czy Jose Abreu. W sezonie regularnym brylowali Jose Altuve, Mike Trout czy Clayton Kershaw. A drużyny Oakland Athletics i Kansas City Royals robiły wszystko, aby dostać się do playoffów. Ta sztuka udała się, ale jakże inne drogi przeszli zawodnicy obu drużyn. Royals przed sezonem byli skazywani na porażkę. I faktycznie początek sezonu nie był dobry, ale druga połowa sezonu to naprawdę świetna gra Kansas City. Zawodnicy Royals wygrali osiemdziesiąt dziewięć spotkań, zajęli drugie miejsce w American League Central, ustępując tylko drużynie Detroit Tigers. Inaczej było w przypadku Athletics. Początek sezonu fantastyczny, natomiast końcówka zdecydowanie gorsza. Do samego końca fani drżeli o występ w postseason, ale Oakland Athletics ostatecznie zajęli drugie miejsce w American League West, zaraz za drużyną Los Angeles Angels of Anaheim z fantastycznym Mike'iem Troutem. W tyle zostawili za to ekipę Seattle Mariners. W Athletics fenomenalny sezon rozgrywał Josh Donaldson, który w przyszłości pokaże, że potrafi wejść na jeszcze wyższy poziom. Poza nim Brandon Moss, Josh Reddick czy Sonny Gray. W ekipie Royals brylowali za to Alex Gordon, Salvador Perez, Eric Hosmer czy nieżyjący już miotacz Yordano Ventura. W roku dwa tysiące czternastym minęło równo dwadzieścia pięć lat od ostatniego zwycięstwa Athletics w World Series, a dwa poprzednie sezony to gra w playoffach, gdzie drużyna Oakland przegrała mecze w Division Series. Inna sytuacja miała miejsce w drużynie Kansas City Royals, gdzie ta drużyna ostatni raz w playoffach grała w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, gdzie swoją drogą wygrała World Series. Te dwie drużyny przystąpiły do meczu o dziką kartę, jeden mecz, jeden zwycięzca. Kauffman Stadium w Kansas City wypełniony po brzegi i ponad czterdzieści tysięcy widzów na trybunach. W drużynie Royals mecz rozpoczął James Shields, a w Oakland sprowadzony w trakcie sezonu Jon Lester. I już na samym początku piłkę na lewe zapole wybił Coco Crisp z Athletics, który zajął pierwszą bazę. Dwaj kolejni zawodnicy wyautowani, ale swoją formę potwierdził Brandon Moss.
And this ball's well hit to right, and you can forget about it. He adds to the power numbers there into the seats.
Two-run home run i już w pierwszym inningu Athletics obejmują prowadzenie dwa do zera. Nie tak wyobrażał sobie początek meczu James Shields. Na odbijaniu drużyna Royals słabe wybicie Escobara, ale
Lester. On the ground up the middle, off the glove of Jed Lowrie.
błąd popełnił shortstop Athletics Jed Lowrie. Złe wybicie Aokiego, ale rywale nie zdołali zagrać double play. Wyautowany został tylko Escobar. Aoki na pierwszej bazie. Do odbijania podszedł Eric Hosmer, a Aoki ukradł drugą bazę. Chwilę później Hosmer był na pierwszej bazie, niecelny na rzuty Lestera. Dwa auty, dwie bazy zajęte i odbija Billy Butler.
Drilled to left. Base hit. That's gonna score a run. And it's gonna put runners on the corners with two down.
Aoki na bazie domowej i dwa do jednego. Chwilę później miała miejsce dość dziwna sytuacja, która zakończyła pierwszy inning.
Caught between first and second. Now Hosmer Edging away at third, and now they're going to throw to the plate, and Hosmer is out. Billy Butler wandered
Drugi inning to mimo oddania bazy darmo świetny występ Shieldsa
first. Soto looks.
Kansas City for Shields.
Fouled.
i Lestera, który ośmieszył Omara Infante.
The oh two, and he
W trzecim inningu Athletics zaczęli odbijać. Odbicia Fulda, Donaldsona i dwie bazy zajęte przy jednym aucie. I zrobiło się groźnie, bo odbijać miał Brandon Moss.
And Moss at the plate. Line drive flagged down by Hosmer, who throws to second to complete the double play.
Mocne wybicie, ale fantastyczna akcja Erika Hosmera, który najpierw wyautował Mossa, a następnie rzucił na drugą bazę, na którą nie zdążył wrócić Fuld. Double play i koniec tego inningu w wykonaniu Athletics. Skoro zaczęli odbijać A's, to i odbijać zaczęli Royals. Mike Moustakas i pierwsza baza zajęta. Kolejnych dwóch pałkarzy, dwa auty, ale Moustakas na trzeciej bazie.
This time. And he lines a single down the line. Could be extra bases. Fold up and throwing.
Lorenzo Cain i po trzech inningach mieliśmy remis dwa do dwóch, a to nie był koniec.
In the air, shallow left, full on. That's gonna break the tie. Cain scores.
Eric Hosmer, taki blooper na lewą stronę boiska i Royals wychodzą po raz pierwszy na prowadzenie trzy do dwóch. Na tym zakończył się trzeci inning. Czwarty inning bez punktu dla A's
Strike three called.
i bez punktu dla Royals. W piątym inningu ponownie popis miotaczy i ponownie bez punktów.
Infante grounds to Lowrie.
Wtedy jednak nadszedł inning szósty, który całkowicie odwrócił losy i przebieg tego meczu. Złamany kij Fulda, ale odbicie na tyle skuteczne, że udało się zająć pierwszą bazę. Cztery złe narzuty, walk dla Josha Donaldsona, ale Salvador Perez dla treningu bardzo ładnie rzucił na drugą bazę. Zero autów i dwie bazy zajęte, sytuacja staje się niewesoła dla Royals. W tym momencie Shields zakończył swój mecz, a jego miejsce zajął Yordano Ventura, który miał za zadanie wyjść z tej ciężkiej sytuacji.
Ventura in the air to center field and pretty well hit. Lorenzo Cain is back and has no chance.
Niestety dla niego nie podołał zadaniu. Brandon Moss i drugi jego home run w tym meczu. Trzy punkty wędrują na konto Athletics i w tym momencie mieliśmy wynik pięć do trzech dla A's. Kolejny pałkarz i kolejne wybicie. Dodatkowo Josh Reddick zdobył drugą bazę po dzikim narzucie Ventury.
That ball goes all the way to the screen.
W końcu udało się kogoś wyautować, ale Reddick był już na trzeciej bazie. Presja zjadła Venturę i opuścił boisko po tej sytuacji. Na jego miejsce wskoczył Kelvin Herrera. I rozpoczął dobrze ten mecz, drugi out po złapaniu piłki przez Pereza.
That's popped up. And there is room for Perez.
Nie udało się jednak zatrzymać Dereka Norrisa, który wybił singla, a Reddick zdobył szósty punkt dla A's. Kolejny pałkarz blisko drugiego autu, ale obrona okazała się zbyt wolna. Zamiast zmiany dwie bazy zajęte.
Batted around here in the sixth. And there's a shot to center.
And that's going to score another run. Here comes Norris. He'll score.
I kolejne wybicie i kolejny biegacz na bazie domowej. siedem do trzech dla A's. Pięć punktów zdobyli w tym inningu gracze Oakland, cztery punkty przewagi i zwycięstwo wydaje się coraz bliższe. Tym bardziej, że Jon Lester nie zwalniał tempa, a obrona A's grała bezbłędnie. W siódmym inningu wielkie bombardowanie w wykonaniu Herrery, a to połówkę inningu zakończył w wielkim stylu trzeciobazowy Royals.
Imploded. Moustakas made the stop and threw out Lowrie.
W siódmym inningu ciągle świetnie grał Lester. Po raz kolejny Kansas City bez punktu. W ósmym inningu na górce Kansas pojawił się Wade Davis i bezbłędnie rozegrał ten inning. Dwa inningi szans dla Kansas, cztery punkty do nadrobienia.
When he's got it going.
Grounded up the middle and under the glove of
I niemal kopia akcji z pierwszego inningu. Takie sobie wybicie Escobara i błąd Jeda Lowrie. Escobar na pierwszej bazie. I chwilę później już na drugiej bazie. Aoki wyautowany, ale Escobar na trzeciej bazie. Pierwszy out.
And there's a base hit up the middle that'll score a run.
Lorenzo Cain wybicie na środek boiska, Escobar na bazie domowej i siedem do czterech. W dalszym ciągu to jednak trzy punkty straty. Chwilę później udana kradzież drugiej bazy przez Caina, choć trzeba przyznać, że było blisko autu. Złe narzuty Lestera i Eric Hosmer na bazie. Wrzawa na trybunach, Kansas City walczy. Lester został zdjęty z boiska, w tym meczu zrobił swoje, a jego miejsce zajął Luke Gregerson, a jego przeciwnikiem był Billy Butler.
Into right center field. That's going to be down for a hit, and it's going to score a run. Lorenzo.
We believe. Ten napis najlepiej oddawał to, co działo się na trybunach. Cain zdobywa punkt i już tylko siedem do pięciu. Miejsce Butlera na pierwszej bazie zajął Terence Gore, który ukradł drugą bazę.
The ball gets away. Here comes Hosmer. It's a one one game.
Dziki narzut miotacza i Eric Hosmer na bazie domowej. Tylko jeden punkt przewagi A's, siedem do sześciu w ósmym inningu. Kolejne złe narzuty i baza darmo dla Royals. Wielka szansa dla Royals, ale Gregerson zachował zimną krew. Dziewiąty inning, być albo nie być dla Kansas City Royals. Ale w pierwszej kolejności muszą zrobić wszystko, aby Athletics nie powiększyli przewagi. A zająć się tym miał Greg Holland. Raz się udawało, raz nie. Później znowu się udawało, a później znowu było źle. Dwa auty i biegacz na drugiej bazie. Royals nie ryzykowali z Brandonem Mossem, który rozgrywał wielki mecz i przepuścili go na pierwszą bazę. Kolejna próba nie była jednak planowana. Złe narzuty Hollanda i wszystkie bazy zajęte.
In the air, right field. Aoki is gone.
Na szczęście dla kibiców Royals Aoki bezbłędnie. Teraz wszystko było w rękach Kansas City. Na boisko wszedł miotacz A's Sean Doolittle.
Ballpark. To right, a long, long To make for Reddick.
Josh Willingham otworzył ten inning wybiciem na prawe zapole. Chwilę później opuścił boisko, a jego miejsce na pierwszej bazie zajął pinch runner Jarrod Dyson. Skrót Escobara, Escobar wyautowany, ale Dyson na drugiej bazie. Pierwszy out. Chwilę później mocno zaryzykował Jared Dyson, ale udało mu się ukraść trzecią bazę.
There goes Dyson. Throw to third. He is safe. The tying run has moved up another ninety feet.
Do odbijania podszedł Aoki.
In. Fly ball right field. Reddick, a long run, makes the catch, but that's gonna tie the game.
Długie wybicie, drugi out, ale mieliśmy remis siedem do siedmiu. A to jeszcze nie koniec, bo odbijał Lorenzo Cain. Jeden punkt i to Royals wygrają Wild Card Game.
Lorenzo Cain with a bullet to short, gloved by Lowrie.
Mocne wybicie, tym razem jednak Lowrie bezbłędnie, a to oznaczało, że przed nami extra inning. W zespole Kansas euforia i to przełożyło się na dziesiąty inning. Bezbłędna gra obrony. I po raz kolejny wszystko w rękach Kansas.
Against Sean Doolittle. Grounded up the middle. Lowrie, late.
Eric Hosmer nie dał rady Lowrie i pierwsza baza zajęta. Skrót kolejnego pałkarza, pierwszy out, Hosmer już na drugiej bazie.
Square and lay it down.
Drugi out, a Hosmer o krok od zwycięskiego punktu. Na odbijaniu Salvador Perez, który w tym meczu jednak w ofensywie grał słabo, ani razu nie zdołał skutecznie wybić piłki.
And that is gonna send us to the eleventh inning.
Nie udało się i tym razem, przed nami inning jedenasty. Świetna gra miotacza Royals, a Alex Gordon był bardzo bliski spektakularnej akcji.
Well hit to left. Gordon on the run, cannot make.
Josh Donaldson na pierwszej bazie. Brandon Finnegan grał jednak naprawdę wyśmienicie.
Got him looking.
Dan Otero na górce A's, ale Infante na pierwszej bazie. Kolejny skrót w tym meczu, po raz kolejny skuteczne przesunięcie biegacza na drugą bazę.
Gets this one down.
I po raz kolejny dwa auty i biegacz na trzeciej bazie, wygrana jest o włos.
Strike three called.
Przed nami więc inning dwunasty. A tam Finnegan zaczął źle, złe narzuty i pierwsza baza zajęta. I po raz kolejny skrót, tym razem w wykonaniu Athletics. Jeden out i druga baza zajęta. Zmiana miotacza i chyba nie wytrzymał presji. Dziki narzut i biegacz już na trzeciej bazie.
Space you are. Slapped into left field, and the A's have the lead.
Wybicie A's i mamy prowadzenie Oakland osiem do siedmiu.
Popped him up. Hosmer over there by the tarp, but it's Infante who makes the play.
Na tym Athletics jednak zakończyli punktowanie. Koniec inningu, jeżeli teraz Kansas nie zdobędą punktu, odpadną z rywalizacji. Lorenzo Cain i pierwszy out. Dwa auty dzielą A's od zwycięstwa. Jednak najpierw miotacz z Oakland musiał zmierzyć się z Ericiem Hosmerem.
In the air to left center field. Gomes is back, and so is Thorpe, and the ball is off the wall. Hosmer around second. He's on his way to third, standing.
Niesamowite rzeczy działy się na zapolu Kauffman Stadium. Eric Hosmer na trzeciej bazie, szał radości na trybunach.
High chopper. They'll never get him. Tie game.
Mocne odbicie w ziemię, Donaldson rozpaczliwie ruszył do piłki, ale nie zdążył. Hosmer wyrównuje ten mecz, a w dodatku Kansas mają jeszcze biegacza na pierwszej bazie. Fernando Abad pojawił się na boisku i za chwilę mieliśmy drugi out.
Alex Gordon waits. Pops it up. Foul territory. Josh Donaldson.
Trzynasty inning zbliżał się nieubłaganie. Miał do tego doprowadzić Jason Hammel.
There he goes. They pitched out.
Christian Colon ukradł drugą bazę. Dwa auty a odbijał ten, który w tym meczu ani razu nie dostał się na bazę, czyli Salvador Perez.
Past third into left field. The Kansas City Royals are walking off into the A L D S.
Niewiarygodne. Perez przełamał się w takim momencie. dziewięć do ośmiu Kansas City wygrywają Wild Card Game. Eric Hosmer po meczu powiedział: to był najbardziej zwariowany mecz, w jakim grałem. Nikt nie wierzył w nas przed tym meczem. Nikt nie wierzył w nas przed sezonem. Najlepszy zawodnik Oakland, Brandon Moss, również przyznał: to był najlepszy mecz, w którym uczestniczyłem. To samo powiedział menadżer zwycięzców. To był najbardziej niewiarygodny mecz, jaki widziałem. Nasi chłopcy nie przestali wierzyć, nawet po szóstym inningu. To był po prostu wspaniały mecz. A bohater ostatniej akcji Salvador Perez skwitował to krótko. To było niewiarygodne. Drużyna z Kansas zdobyła sympatię całego baseballowego świata, a w tamtym pamiętnym sezonie zdołała dojść aż do wielkiego finału World Series, gdzie jednak musiała uznać wyższość swoich rywali z San Francisco. A rok później? To już jest chyba temat na osobny odcinek. Wszystkiego dobrego życzę. Na razie.